Cześć, witajcie w niedzielny poranek. Jesteśmy na targu tuż przy rzece. Chcieliśmy zobaczyć rozładowujące się łódki z towarów, które właśnie są sprzedawane na tym targu. Ale o kurczę, nie ma łódek. To znaczy łódki stoją jakieś takie wielkie, niezbyt efektowne. A chcieliśmy porobić trochę zdjęć. Targ już żyje, mimo że jest siódma rano. Mariusz tu trochę robi zdjęć. Przyjechaliśmy na śniadanie po nieudanych, znaczy nieudanych, trochę nas targ rozczarował. Spodziewaliśmy się troszeczkę czegoś innego, ale y, po prostu będziemy szukać w innych miastach tego, co byśmy chcieli. A co byśmy chcieli? Chcielibyśmy, wiecie, takie małe łódki wypakowane po brzegi owocami, warzywami, które podpływają um, do brzegu i się rozładowują, albo nawet sprzedaż z łódek. A, a tutaj tego nie, nie zobaczyliśmy. Może coś takiego się działo, ale wcześniej. Nie wiemy. Tak czy owak, jesteśmy teraz na śniadaniu. Mamy zupę dzisiaj z kurczakiem. Niezły motyw.
Niezłe, niezłe.
Co dzisiaj planujemy? Jeszcze nie ustaliliśmy. Właściwie to zaraz będziemy się nad tym zastanawiać. Czy zostaniemy tu jeszcze jeden, jeszcze jedną nockę, czy ruszamy dalej? Wszystko się okaże za chwilę.
No ogólnie to chcielibyśmy wynająć właśnie jakąś, nazwijmy to, osobistą łódkę i przepłynąć się po...
Po Mekongu. No ale myślę, że co będzie, to będzie.
Co będzie, to będzie.
Jadąc nad rzekę w poszukiwaniu łódki, z daleka zwabiły nas wielkie rzeźby Buddów i jesteśmy na terenie pagody. Przyjechaliśmy tutaj.
Tutaj się panie modlą.
Za mną jest Budda śpiący, czy tam leżący.
Leżący.
Tutaj zaraz wam pokażemy Buddę Grubaska i jeszcze jest tam na samym froncie stojący Budda. Bardzo tu ładnie, ładnie zielona, zieleń utrzymana. Pięknie. Pójdziemy jeszcze na te zabudowania tutaj centralne. Zobaczymy tam, jak jest.
Przyjechaliśmy do rodzinki na kokosa. Wczoraj też wieczorem u nich kupowaliśmy i były super słodkie. Ile one kosztowały, Mariusz?
O, o kurczę. osiemdziesiąt... Nie. Tak, osiemdziesiąt pięć groszy sztuka.
Tak, więc chyba najtańsze kokosy, jakie spotkaliśmy na naszej drodze.
I wcale nie najgorsze, wręcz przeciwnie.
Najlepsze.
Chyba najlepsze, jakie jedliśmy dotychczas. Takie małe, a tyle smaku.
Jestem teraz na moście. Czekam na Mariusza, który robi zdjęcia. Most jest nad Mekongiem. Surprise, surprise. Tak, i mm, dzisiaj zamierzamy zrobić jakieś dwadzieścia kilometrów, nie za dużo.
Idziemy teraz z miejscowości My Tho, w której, w której spaliśmy, do Ben Tre. I wyobraźcie sobie, że zjeżdżając z mostu znaleźliśmy albo rozpoznaliśmy miejscówkę, w której byliśmy trzy lata temu. Tutaj dowiózł nas autokar i stąd mieliśmy tour po Mekongu. Ale fajnie, a teraz tu przyjechaliśmy rowerami.
Kupujemy teraz winogron przy drodze. Kilogram, ile kosztuje?
Jest napisane piętnaście N, pewnie piętnaście tysięcy wietnamskich dongów, czyli jakieś dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt. A piękny jest ten winogron. Jest czerwony, jest biały. My weźmiemy sobie miks.
Słuchajcie, tak zadowoleni jesteśmy, że za piętnaście tysięcy dongów jest kilo, ale to jest pół kilo, czyli piętnaście
Bo tysięcy nuła to jest pół kilo.
i wszystko jasne.
Wszystko jasne. Do wioski wypiliśmy, wyżarliśmy wnętrze, wzięliśmy sobie drzemkę na hamaku.
I czas ruszać w drogę!
Czas ruszać drogę. Drogę niedługą. Mamy teoretycznie cztery kilometry do zrobienia jeszcze. Dzisiaj był znowu strzał w setę, jeśli chodzi o przybytki. Chodźcie zobaczyć.
Za pierwszym razem z rana. Od razu pokażę łazienkę. Czystą, pachnącą.
Tak byśmy chcieli zawsze. Tak chcemy zawsze. No i tak jest.
Co tu mamy, Mario?
No wiecie, jest pokój z klimatyzacją, duże łóżko. Czego chcieć więcej?
Lodówka, telewizor, telefon.
Tak, jest, jest lodówka. Za to płacimy trzydzieści cztery złote. Dobra cena. Thank you.
This for you. Come on.
Tak, więc cholera, jakiś dyskomfort brzucha nas złapał i Mariana, i mnie. Thank you. Także jedziemy na zupę. Ale nie byle jakich.
Nie byle jakich.
Nie załamuje nas to absolutnie. Mamy dzisiaj zupę z krewetkami. I ty, Mariusz, chyba dostałeś jeszcze wieprzowinę, tak mi się wydaje. Ja mam bez. Nie, mam też wieprzowinę. Zupa z makaronem ryżowym, szczypiorek na wierzchu, trochę cebuli prażonej, jako dodatki kiełki fasoli mung, sałata, też szczypiorek dodatkowo. I tu mamy kawałek limonki i papryczki chili. Tak, yy, więc
Ta zupa będzie nas kosztowała po cztery, po cztery złocizny.
cztery złote na, za zupę.
A wiecie co, fajna rzecz była. Pan przyszedł i spytał, czy mamy ochotę coś do picia. Zaproponował nam trzcinę. A Ola spytała, czy stwierdziła, że kolę by chciała.
Come on.
Nie, nie mamy coli. I wyobraźcie sobie, że wrócił po trzydziestu sekundach i mówi, wiecie co? Mamy kolę. <laughs> Także są, są tak uczynni, a nie wiem, no zorganizował gdzieś.
Co prawda są uczynni. W sklepie obok chyba coli nie była, bo tylko Pepsi, ale to nie o to chodzi przecież. <laughs>
No. Także widzicie, wszystko pod, dla klienta.
Miło.
Miło, miło.
Tak. Próbujemy załatwić jakąś łajbę.
I mnie już facet wykupił, Mariusz jeszcze... E, no, Mariusz mnie jeszcze wstrzymuje, nas wstrzymuje. O co chodzi? Facet chce nas wziąć taką małą łajbą, jak sobie wymarzyliśmy, tylko nas w dwójkę, po małych kanałach, e, po małych kanałach, ale teraz powiedziałam. Wiecie, są tutaj są te, to dorzecze, ta delta Mekongu to są wielkie gdzieś tam jakieś takie dopływy, ale są też takie malutkie, tak zwane kanały. I właśnie my chcemy po takich malutkich kanałach popływać. I pan nam to zaproponował. To będzie trwało od trzech do czterech godzin. I woła za to... Ile on woła za to?
No, trzysta, trzysta tysięcy za osobę, czyli sześćset.
pięćdziesiąt tysięcy.
Im dłużej tam staliśmy, tym bardziej cena spadała. W końcu stanęło na pięćset tysięcy, czyli to jest odpowiednik osiemdziesięciu pięciu złotych.
pięćset tysięcy. osiemdziesiąt pięć złotych chce. No zobaczymy. Myślimy. Myślę, że, że nie, to znaczy no już prawie to mamy. <laughs> W zasięgu naszym już jest. Tak. Jesteśmy w tym miasteczku. Bardzo mi się tutaj podoba. Jest tak chyba kameralniej, spokojniej i tak bardzo czysto. Podoba mi się tutaj. To jest Ben Tre.
Za plecami Ola, Oli, Ola. Za plecami Oli jest kolejne dorzecze Mekongu.
Przepływają, przepływają tędy takie łodzie, barki z wielkimi hałdami kokosów, bo w ogóle ten tutaj region, ta prowincja,
Zdrowie!
to jest tak zwana pustynia kokosowa. Jest tutaj bardzo dużo plantacji kokosa. Tak, i w związku z tym stąd kokosy wypływają, prawda?
Można powiedzieć, że kokos jest tutaj tańszy niż woda.
<laughs> Mariusz, zabieramy się do jedzenia. Idziemy teraz na krótką przejażdżkę po mieście. Atmosfera jest zachęcająca. I zamierzamy dobić do pierwszego mostu, przejechać na drugą stronę i brzegiem wracać do tamtego mostu za mną. Tak, i jak się jeszcze uda, to może znajdziemy łódkarza, który nas, który nas jutro zabierze za rozsądną cenę w rejs.
Xin ciao. Teraz Ola swój ukryty talent prezentuje.
Parostatkiem piękny rejs, statkiem na rejs, piękny rejs.
Brawo! A tutaj ku przestrodze tych, co, co nie lubią się uczyć albo nie chcą się uczyć. Hello! Foto, foto! No foto. Wideo! W Wietnamie też znajdzie się ciężka praca.
A teraz proszę, stoimy przed taką budką i zamówiliśmy kolację.
No powiedz, co zamówiłeś.
Na kolację zamówiłem kurczaka z ryżem i z warzywami.
Tak, dzisiaj dwadzieścia kilometrów na rowerze, więc trochę energii zachowaliśmy i przyszliśmy na tenisa.
A co? Będziemy grać.
Tak, będziemy grać. Korty są przedziwne, są takie bardzo utwardzone, można powiedzieć betonowe, ale jakaś taka, taka warstwa jest farby chyba przyczepnej, ale jest twardo i piłki odbijają się jak szalone. Ale nic to. Kochamy tenisa, więc gramy w tenisa. W kwiaciarni. Ale to wszystko są sztuczne kwiaty. I taki akcent już świąteczny. O! Mikołajek. Mamy teraz chwilę przyjemności. Ja bardzo się cieszę, bo mam szejka z mango. Uwielbiam. Mariusz spożywa.
Ja też się cieszę.
Mariusz ma chyba trzeciego dzisiaj kokosa. Tak, yy, i słuchajcie, yy, jeszcze yy, co do waszych pytań z tymi bankomatami, żeby już wyjaśnić sprawę tak na, na maksa, to my mówimy o bankach tutejszych, tak? Czy one pobierają prowizję, czy nie. My nie mówimy o tym, czy nasze banki w Polsce pobierają jakieś prowizje, jakieś opłaty, bo oczywiście, że pobierają, tylko mówimy o ichnych bankach.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, um, ktoś pytał, czy um, mamy konto walutowe. Tak, mamy, mamy konto dolarowe. I jeszcze była, e, było takie pytanie, jak to wygląda, ile Wietnamczycy czy Azjaci zarabiają, że stać ich na wychodzenie z rodzinami na obiad, na kolację w miasto. No, moje spostrzeżenie jest takie, że Mariusz, nie wiem, ty powiedz też o swoich przemyśleniach, ale według mnie rodziny tutaj bardzo rzadko wychodzą na wspólne obiady. I zresztą rozmawialiśmy z naszą e, znajomą z Tajlandii, Vivi, która twierdziła, że dla jednej czy dwóch osób, e, które są w rodzinie, nie warto gotować, e, ale jak już się ma e, większą rodzinę, to oczywiście, że e, gotuje się na miejscu w domu. I rzeczywiście, no według mnie bardzo rzadko spotykamy rodziny na, na jakichś wspólnych posiłkach. Mariusz?
No, ja się z tobą nie zgodzę. Wydaje mi się, że mimo wszystko dużo osób przychodzi na, do jadłodajni na jedzenie. Ale, pra- ale prawdopodobnie to jest tak jak w Polsce.
Ale czy to są rodziny? Wiesz, z dziećmi?
W Polsce są osoby, które są nie, mało zamożne i są takie, które są zamożne i jadają w restauracjach, więc i tutaj taki, takie widzimy. Druga sprawa to jest taka, że w Polsce jak idziesz na jedzenie, no to wydajesz ileś razy więcej niż tutaj. Tu po prostu jest wszystko dużo tańsze, mam na myśli jedzenie.
No okej, dobra. Tak czy owak.
Co do tych bankomatów, to też jeszcze małe sprostowanie. To owszem, banki w Polsce pobierają prowizję, ale to wszystko zależy od tego, jakie masz konto. Ja swego czasu mm, kojarzę, że było takie konto w Raiffeisen Bank, gdzie wypłaty z bankomatów też były darmowe. Więc to wszystko zależy. Tak czy siak należy zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza, najważniejsza, to ile tutaj lokalny bank pobierze od ciebie z tytułu wypłaty z bankomatu i są różne wartości, od zera do tam trzech czy nawet czterech procent. Druga sprawa to ile bank twój lokalny w Polsce pobiera prowizji za wypłaty za granicą. I trzecia sprawa to przewalutowanie. Jeśli masz konto złotówkowe, a masz kartę Mastercard, to najpierw będzie przewalutowanie na dolary, a później z dolarów na lokalną walutę. Jak masz kartę Visa, to będzie przewalutowanie na euro, a później na lokalną walutę. Czyli na całej transakcji, tak w cudzysłowie, tracisz jakieś pięć do dziesięciu procent.
Amen.
Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że jutro wszystko na to wskazuje, że wyruszamy łódką na Mekong. Jej! No. I tyle. To
Będziemy odwiedzać wyspy na Mekongu.
zobaczymy, jak będzie.
Może być sympatycznie.
Do jutra. Pa, pa.
A.